Dobra, ale mam plan. <clears throat> Mam plan. Tylko nie wiem, czy uda mi się go zrealizować. Nie tutaj, tutaj chodź, tu. Tu, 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 tu. Dobrze. Ej, myślałem, że ją przyjaram tym. Kurde. Ona też już jest osłabiona. Kurde, tam strzykawka była. Czyżby się udało? Nareszcie.
Może jej obetnie rączki. O, bardzo ci, Lineska, dziękuję. O matko. Straszne to było. O tak, dużo wody się... O kurde, nie mam wody. Brak wody. Nie no, jest odrobinę.
Who do you think you are? I know who you are. Seb.
Seb, Sebuś, Sebastianek, Sebix.
I know what you crave, what you fear.
O, dziękuję bardzo. Po takiej męczarni.
Will you be able to live with yourself knowing what I'm gonna make you do? Poor little Joseph couldn't.
Po takiej męczarni.
Too bad they dragged you into this.
Mikrofon mi się wyciszył. Mam nadzieję, że to za bardzo wam nie przeszkadzało.
But either way, you're mine. To do with as I please.
No i co się wydarzyło?